Witam Was serdecznie. Dzisiaj mam dla Was przepis na szybki i pyszny sernik z borówkami. Składniki jak zawsze znajdziecie w opisie. Rozpuszczone masło przelewamy do miski miksera. Dodajemy cukier oraz cukier waniliowy. Cały czas miksując dodajemy jajka. Teraz dodajemy kaszę oraz ekstrakt waniliowy. Obroty miksera zmniejszamy i dodajemy twaróg. Na koniec dodajemy jedno opakowanie budyniu waniliowego. Masę przelewamy teraz do formy. Na wierzch wykładamy teraz borówki. Tak przygotowany sernik pieczemy około 40 minut w temperaturze 180 stopni. Po upieczeniu piekarnik wyłączamy, a sernik zostawiamy do całkowitego wystudzenia w środku.